Filmik Blowka.
Siemanko, siema, siemanko, siemaneczko, siemaneczko, sieman, siemaneczko, siemanko, siemano, siemanko, siemano, siemano, siemanko, siemano, cześć, siemanko.
Siemano!
Siemano, ja nazywam się Minecraft Blow i właśnie minęło dziesięć lat, odkąd prowadzę ten kanał i będąc z wami szczerym, nie mam pojęcia, kiedy to minęło, bo przecież ja przed chwilą dopiero zakładałem kanał. Postanowiłem, że warto z tej okazji nagrać dość taki nietypowy filmik i może on nie będzie miał miliarda wyświetleń, ale uważam i bardzo potrzebuję nagrać dla was taki filmik i pokazać wam tą drogę.
Widzowie, to jest...
Te dziesięć lat.
Widzowie, to jest droga, ogarnijcie się, zobaczcie, tu jest nostalgia, płacz.
Wiele rzeczy też zdradzić, które wcześniej nie zdradzałem. Między innymi też przedstawię wam mojego tatę, którego wcześniej chyba nie poznaliście. Mam ogromną nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Jest to dla mnie dość ważny film, sentymentalny, nostalgiczny.
Uff.
No i chciałbym wam tylko po prostu podziękować za te dziesięć lat razem.
Łapy za serce.
Niezależnie, czy jesteście ze mną od początku, czy dopiero przyszliście na kanał. Po prostu dzięki, że jesteście, że wspieracie i że mnie oglądacie i że mogę robić to, co po prostu lubię.
Nie ma problemu, Blowek.
I naszą opowieść musimy zacząć od miejsca, w którym to wszystko się rozpoczęło, czyli od mojego pokoju.
Ja pierdolę, byłem tam!
pięćset
Ja, kto pamięta tego live'a? Ja tu siedziałem z Blowkiem i był odcinek taki.
kilometrów przejechane, ale no nie wyobrażam sobie takiego filmiku bez tego miejsca, ponieważ to jest właśnie
To, to wtedy było, widzowie, co ludzie myśleli, że to jest mój kuzyn. Jak strollowaliśmy pół internetu i do teraz ludzie pytają, czy Blowek to twój kuzyn?
pokój, w którym tak naprawdę wszystko się zaczęło. Jeżeli śledzicie mnie już jakiś czas, no to wiecie, że
Pamiętam, jak kiedyś na Kwadratowej Masakrze zajebałeś polskiego pingwina i była jakaś drama. Możliwe, że coś takiego było, możliwe, że coś takiego było, bo wtedy takie dramy były w sumie. <laughs>
ten pokój bardzo często się pojawiał, tutaj dużo, dużo produkcji powstało i tęsknię za tym miejscem.
Ciekawe, czy będzie ujęcie ze mną.
Jeżeli jesteście też bacznymi obserwatorami, to wiecie, że tutaj trochę się pozmieniało,
Nie no, widzowie, on musi pokazać ujęcie ze mną. Przecież to był taki legendarny filmik.
ale fotel dalej pozostał, jest i powiem wam, że te moje początki na YouTubie były totalnie beztroskie, bo ja zaczynając na YouTubie po prostu nagrywałem sobie gierkę
Jak on nie pokaże, to się obrażam. Nie no, z nim pokazał, ze mną nie pokaże?
Minecrafta, wcześniej jeszcze zacząłem od poradników i to, co niektórym się nie, jakoś nie dochodzi do głowy, to to, że ja zaczynając na YouTubie nie myślałem o pasji przez dolarka, a po prostu myślałem o rzeczywistej pasji i robiłem to po prostu nie myśląc o zysku, nie myśląc o popularności, bo myślę, że osoby, które zaczynały w czasach, kiedy ja zaczynałem na YouTubie, czyli dziesięć lat temu, no nie wiem, ja, ja nigdy bym nie pomyślał, że cokolwiek mogę mieć pieniędzy czy popularności z tego, co lubię robić, czy
Nie no, bez jaj. <laughs> Nie no, bez jaj. Da. Nie no, widzowie, no wtedy nie było pieniędzy na YouTubie, jak zaczynaliśmy wszyscy.
po prostu
Partnerstwo to w ogóle było jakieś mityczne w ogóle osiągnięcie. Miał tylko, pamiętam, nie wiem, J J Joker miał chyba partnera i tam wszyscy, kurwa, jak dostać partnera? Pamięt-, nie wiem, czy ktoś pamięta taką starą dramę. Było coś takiego, że polscy youtuberzy i ja też byliśmy tak, że tak powiem, mm, jak to się mówi?
Bardzo chcieliśmy mieć tego partnera, że posuwaliśmy się do takich kroków yy, po prostu głupich. I pod, pamiętam, że był taki kanał rosyjski, taka pomarańczka, nie wiem, czy pamiętacie. Zdesperowani, ta, taka pomarańczka, był taki kanał z taką pomarańczą i oni jakby podpisywali się z youtuberami różnymi i tam do nich jak się napisało, to oni dawali partnera normalnie. I... To, <laughs> i kurwa... Podpisaliśmy tą umowę, ja też podpisałem niestety. I była taka drama, że ludzie później chcieli odejść od tej pomarańczki, bo yy, skamowali, w sensie nie wypłacali pieniędzy. I chcieli zerwać umowę i oni nie chcieli umowy zerwać, nie? I ludzi więzili i straszyli ich, że im kanał zamkną. A ja jako jedyny napisałem maila, pamiętam, napisałem tak. Witam serdecznie, piszę z moim coś tam prawnikiem, yy, chciałbym odejść, coś tam, coś tam i oni na drugi dzień, jasne, już odpięliśmy pana kanał, dziękujemy za współpracę. <laughs> Zadziałało, nie wiem dlaczego, ale zadziałało. Ja miałem, nie wiem, tam trzynaście lat chyba. Nie wiem, ale od, wzięli mi kanał, odpięli bez problemu. Każdy miał jakiś problem w ogóle, nie? Każdego straszyli, a ja od razu z prawnikiem wjechałem w mani... Y, kurwa, znowu bym to przekręcił. Wy i... Dobra, zmyślonym, zmyślonym, zmyślonym yy, tym, zmyślonym, yy, no, <laughs> kurwa, zmyślonym prawnikiem. Ja już nie mówię tego słowa, bo ja nie wiem czemu, ale przekręcam po prostu, nieważne już.
Grania w jakąś gierkę, nagrywania tego i wrzucania tego na YouTube. Ale się udało, także no, to było totalnie niespodziewane.
<laughs> Nic nie mówię.
Cieszę się bardzo w ogóle, że YouTube mógł stać się moją pracą i że teraz mogę z tego żyć, mogę z tego
Dobra, pokazuj mnie albo puszczam B T K J Disa.
zarabiać na naprawdę fajnym poziomie, ale początkowo zaczynając, no nigdy, nigdy bym nie pomyślał, że dotrze to do takich poziomów jak teraz i że można coś z tego mieć, więc jestem naprawdę dumny i cieszę się, że, że jestem w tym miejscu i chciałbym wam bardzo gorąco podziękować, bo tak naprawdę gdyby nie
Wyimaginowane X D.
Tak, tak.
wy, to nie byłoby mnie w miejscu, w którym jestem. Jak dziwnie tutaj znów usiąść, co prawda bez monitora, ale to, to jest...
Wow, jaki montaż, co jest?
Jestem.
Myślałem, że to... Co jest? Myślałem, że to jest na serio ten monitor stoi.
Jak dziwnie tutaj znów usiąść, co prawda bez monitora, ale to, to jest takie wspomnienie.
O kurwa.
Tutaj w ogóle przygotowałem swoją drugą kamerę, bo pierwszą wystawiłem na sprzedaż na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Już kupiona nie za
Dobra, ale akurat Blowek, szczerze, Blowek zawsze miał coś takiego, że jak on robił te swoje filmiki i montował, to on bardzo dobrze umiał montować. W sensie on tak bardzo estetycznie potrafił to robić. Zawsze miał taki wyższy poziom montażu niż, niż reszta, moim zdaniem. Na początku, nie wiem, nie wiem czy kto teraz mu to montuje, ale jak on montował, to on zawsze robił jakiś color correction te, tych vlogów, jakieś tam kolory pod... Ja nigdy nie umiałem takich rzeczy, nie, nie rozumiałem, o co chodzi w ogóle.
Pieniądze od rodziców. E, O rodzicach też zaraz będzie, e, ale kupiona już za swoje YouTube'owe zarobione pieniądze.
Dobra, Blowek miał pieniądze, on na, no, pamiętam jak ja do niego przyjechałem, on miał tego. Yy, Mac, MacBooka miał, a ja nie wiedziałem co to jest. Mówię, kurwa, MacBook bez, yy, komputer bez Windowsa? Co to jest?
Także cieszę się, bo ja zawsze jak zarabiałem z YouTube'a, to zawsze lubiłem ulepszać ten sprzęt, żeby te filmiki, które dla was przygotowuję, były lepsze i... No i taką kamerę sobie kupiłem. Pamiętam, jaki to był szał. Jest, mam kamerę, zarąbiście, będę mógł jeszcze lepsze filmiki robić. Tutaj gdzieś też powinna być moja nagroda. To moja lampka, tak się doświetlałem początkowo.
Co szukasz?
Czekaj, nagrody. No? A tutaj jesteś! Moja nagroda na sto tysięcy subskrypcji jest cały czas od, nie wiem, chyba dziewięć lat temu już ją dostałem, ale jak widzicie, żyje, ma się dobrze i pamiętam, jak ją dostałem, rozpakowałem, to było naprawdę dla mnie wielkie wydarzenie.
Ja też mam, widzowie, nadal. Minecraft Blow.
No i długo na nią czekałem, bo wtedy się czekało po kilka miesięcy i ja w ogóle zapomniałem o tym, że taka nagroda do mnie idzie i to była wielka niespodzianka, jak ją otrzymałem, także sto tysięcy subskrypcji.
Minecraft Blow. Tu.
I tutaj ściana. I teraz sobie pewnie myślicie, dlaczego on pokazuje ścianę, ale to jest ważna ściana, ponieważ na tej ścianie, dokładnie tutaj chyba stojąc, nagrywałem swojego pierwszego vloga.
Mam dwa, za milion i za sto, za stówę.
I ten vlog był na, dla mnie naprawdę czymś mega, mega, mega stresującym, bo to był pierwszy filmik, w którym pokazałem swoją twarz.
Ja pamiętam.
I zawsze wszystkie filmiki, które nagrywałem wcześniej, to był Minecraft i tak naprawdę ludzie słyszeli tylko mój głos.
Pamiętam jak on mordę pokazał pierwszy raz.
A nagle musieli mnie, <laughs> musieli, mieli mnie
<laughs> Ja kurwa, wszyscy youtuberzy tak. Umysł geniusza, umysł geniusza. Najpierw nagrywamy bez twarzy i później robimy specjal na ileś tam sto tysięcy, pokazujemy twarz. Tymczasem MultiGamePlayGuy, specjal na trzysta widzów, kurwa. Morda. Moja twarz. Kurwa, no ja nie wiem, widzowie, to jest... Ja byłem jakiś w ogóle specjalny, nie?
zobaczyć. Dla mnie
trzysta widzów. Ja chyba wtedy, wiecie, ja wtedy nie myślałem po prostu, że... Wiecie, że w ogóle będę miał więcej niż trzysta widzów, nie? <laughs> Nie, że się tam bawiłeś na Sherwoodzie? To prawda.
to było strasznie stresujące, jak zareagują na mój wygląd i tak dalej. Koniec końców wrzuciłem tego vloga, mimo stresów. No ten filmik nie... Może ja sobie go odpalę gdzieś, nie wiem.
<laughs> Jest ta! I specjal na pół miliona, sponsorowana gierka.
Nie wiem, czy ja ten go nie wiem, czy wcale. Zobaczmy go. Jest, znaczy nie nazywało, nie nazywało vlogiem, tylko Minecraft Blow Show.
I trzydzieści koszulek.
<laughs> Nie jestem Minecraft Blow, ale robię show, ale tak. dziewięć, dziewięć lat temu. Dokładnie tak. Muszę...
O kurwa, to intro!
To intro. Siemano, ja nazywam się Minecraft Blow i wreszcie możecie ujrzeć moją twarz. Wielu z was o to prosiło, wielu z was na to czekało i wreszcie Jezu, jak ja byłem wysrany.
To intro miał kozackie, ja zawsze chciałem mieć takie intro.
To był naprawdę ciężki
Akurat. On właśnie miał, właśnie Blow zawsze miał fajnie zrobiony ten montaż, jakieś miał intro takie, wiecie, jakieś takie, on zawsze miał takie drogie rzeczy w tych y, filmikach.
materiał. Wiem, że teraz sobie tak nie potrafię tego wyobrazić, ale wtedy no ja byłem jeszcze dzieciakiem i
Ja miałem intro do tego, do niby vloga. Yy, Cyclops Lwom.
nie wiem, bardzo stresowałem się w ogóle opinią ludzi, bardzo mi zależało na, na opinii ludzi, bo ja zawsze chciałem na,
Ej, czy to nie jest ujęcie kurwa z tego vloga ze mną? No przecież ja tutaj chyba byłem. Czemu mnie, czemu mnie nie pokazał?
na opinii ludzi, bo ja zawsze chciałem na YouTubie być przez wszystkich lubiany mm, i bardzo mi, mi zależało.
Jaki chuj? Nie, no bez przesady, przecież jestem tam, to było z mojego...
Jak miałem jakiś negatywny komentarz, to bardzo mnie to dotykało, ale jakoś z czasem uświadomiłem sobie, że po prostu nie, nie, nie da się
Ja tam byłem. Nie no. Bo to nie film o tobie? To w takim razie co robi tam Naruciak?
zrobić tak, żeby każdy mnie lubił, żeby każdy był ze mną okej. Jedni mnie będą lubić, drudzy nie. Jakoś się z tym już pogodziłem, ale tak, no to był mój pierwszy vlog, wrzuciłem go, mega zestresowany i o dziwo, czy o dziwo, opinie były bardzo pozytywne, chociaż były komentarze, które bardzo mnie bolały.
Ja nie mam do niego numeru.
Teraz na przestrzeni czasu, jak na to patrzę, to to jest głupie, ale były komentarze pod tytułem Twój głos nie pasuje do twarzy. Dalej
Nie wiem, ja pamiętam, pamiętam takiego vloga od Blowka, jak on wyszedł chyba gdzieś na dwór i poszedł na jakiś fest, festyn graffiti. I chodził z kamerą i tak cicho mówił. Siemanku, idziemy na festyn. Nie wiem, czy kojarzycie taki filmik, że on poszedł na jakiś taki festyn graffiti i oni tam robili jakieś takie tu, y, zawody w graffiti. Pamiętacie? Było coś takiego, no. Pamiętam to.
trochę tego nie rozumiem. Ale tak, no takie komentarze otrzymywałem, więc teraz już nie otrzymuję.
Zadzwoń do Blowka, czemu ciebie nie
Nie mam do niego
Więc bardzo
pokazał W
numeru, Pinio.
dziękuję, chyba ludzie po prostu spodziewali się trochę innej twarzy, jeżeli słyszeli wcześniej mój głos i mieli trochę takie zderzenie.
D.
Jak później ten film oglądałem, to rzeczywiście mi też mój głos nie pasował do twarzy. Ale tak, no tak wygląda pokój, w którym to wszystko się zaczęło. No i fajnie tutaj wrócić. No ja nie ukrywam, że tęsknię za tymi czasami, jak tutaj się nagrywało, bo to były czasy beztroski. Ja tak naprawdę nie musiałem o nic dbać, ponieważ ma, miałem ogromne wsparcie moich rodziców.
True.
No, zresztą byłem dzieciakiem, więc tak naprawdę pomagałem im w domu, ale nie musiałem, nie wiem, płacić z rachunków.
Jebana szkoła tylko przeszkadzała w karierze.
Musiałem się tym wszystkim martwić, yy, więc no, moi rodzice byli dla mnie naprawdę ogromnym wsparciem. I zresztą, co zaraz zobaczycie, są moimi naprawdę ogromnymi fanami. Tutaj jest chyba na to najlepszy dowód, czyli to wielkie zdjęcie
Ło kurwa, on ma zdjęcie ze Stewartem jakieś narysowane. A ze mną nie ma. No to nieźle.
ze mną.
Kurwa, w, w stołówce codziennie jego rodzina je przez dziesięć lat i Stu na nich patrzy. <laughs>
No i w sumie chciałbym też opowiedzieć o tym zdjęciu, bo to też jest dość ciekawa historia, a mianowicie jest tu
Blow mnie nienawidzi, no. No chuj mi w dupę, no.
zdjęcie ze Stewardem.
No on za to B T K J. Ale tu widzę te filtry jeszcze z Instagrama, te takie, co tak robiły takie...
Czy to jest Tekken w tle? No, Tekken w tle. Czwórka? Tekken cztery? Tekken... No, coś takiego.
Z kalendarza Gentlemani z roku dwa tysiące szesnastego. To było naprawdę coś wielkiego, bo ja jako chłopak, który no, no nie pomyślałbym, że ja nagrywając sobie po prostu gry, robiąc to, co lubię, zostanę zaproszony do projektu, który kiedyś widziałem w wielkiej telewizji, zawsze śledziłem jako dziecko i ja mógłbym być częścią tego kalendarza Gentlemani. Jeżeli nie wiecie, co to za projekt, to generalnie jest to po prostu projekt kalendarza, który jest później sprzedawany w celach charytatywnych i, i fajnie, że mogliśmy razem ze Stuartem wziąć w tym udział i było to
Aha, to jest zdjęcie z jakiegoś kalendarza! Te czasy, te czasy.
naprawdę coś, coś dużego dla mnie, bo wtedy zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę robiąc to, co lubicie, nie mając jakichś <laughs> wielkich znajomości, bo nie miałem żadnych znajomości,
Czy oni to telefonem zrobili?
możecie dotrzeć naprawdę, naprawdę wysoko. Ale tak, to jest dowód, że moi rodzice, poza tym, że są dla mnie ogromnym wsparciem, to są też dla mnie, no, są moimi wielkimi fanami.
Co?
I myślę, że, że fajnie jakbyście ich poznali, bo tak naprawdę dzięki wam jestem tutaj na YouTubie, bo mnie oglądacie, a dzięki im jestem na świecie, więc myślę, że, że fajnie jakbyście ich poznali.
Nice.
Są moi rodzice, moja mama, a mnie nie muszę przedstawiać, bo
Ej, mama Blowka miała kanał, nie?
wszyscy ją znacie. To, to naprawdę jest moja mama, nie aktorka.
Właśnie. Cześć Bary, dzięki bardzo.
I mój tata, którego nigdy nie pokazywałem na filmiku, i też jest też Leon.
Czy ja poznałem tatę Blowka? Chyba nie. Bo jak byłem u niego, to miał chatę wolną chyba.
Witamy.
dziesięć lat minęło.
Nie, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, ale dziesięć na YouTubie. Myśleliście, że, że tyle to będzie trwało?
Jak to jest ten piesek z R P?
Jak tak zakładałem kanał? To jak?
Ten czas leciał, to myślałem, że to wszystko wczoraj prawie.
No, minęło. Bardzo mnie wspieraliście, przecież pierwszy mikrofon za dwadzieścia złotych to musiałem
Naruczek pewnie
To
wybłagać od mamy.
poznał?
nie jest prawda.
Pewnie ta.
Jak nieprawda, tata?
Ale jak możesz tak mówić? No przecież, no, no jak za dwadzieścia już jak to?
Tak było.
Co chciałeś, to miałeś.
Za dwieście to może, a za
Eee, co chciałeś, to miałeś, kurwa. Banan exposed.
Nie, nie.
dwadzieścia złotych, no taką siarę zrobiłeś z tym mikrofonem, to przecież obciach jest normalnie, dziecko.
Tak, rodzice mieli mi za złe, bo gdzieś tam w wywiadzie,
Co chciałeś, to miałeś, kurwa. Blowek ten, Blowek po dziesięciu latach kariery muzycznej jako raper, tam wiesz, kurwa, yy, nazwa albumu, od zera do milionera i po dziesięciu latach wywiad z rodzicami. Kurwa, co chciałeś, co mia- to miałeś, od początku w domu mieszkałeś, dobra dzielnica, o czym ty gadasz, ty kawałek?
w jakiejś gazecie po prostu powiedziałem, że musiałem błagać mamę o pierwszy mikrofon, ale tak było. No pierwszy, pierwszy sprzęt musiałem was prosić, bo wy nie rozumieliście, o co chodzi, co ja robię i że coś z tego rzeczywiście może być.
Za dwadzieścia złotych.
Chociaż ja wtedy sam nie wiedziałem, że coś z tego będzie.
To się... Synu, to się zgadza, ale nie można powiedzieć, że ci nie pozwalałam kupować mikrofonu za dwadzieścia złotych.
<laughs> Może faktycznie musiałeś nam wytłumaczyć, o co chodzi, ale co chciałeś, jeżeli to uzasadniłeś, to zawsze miałeś.
Ciężko było to uzasadnić, ale pomyśleliście, że to będzie trwało aż...
<laughs>
Nie, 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 nie. Ja,
A, czyli nie zakładaliście.
Kłótnia, kłótnia, <laughs> rozmowa.
ja myślałam, że po roku pobytu w Warszawie wrócisz do rodziców po prostu i będziesz błagał o przyjęcie do domu.
Kłótnia o dwadzieścia P S C, ta, bez kitu.
Mamo, tato, otwórzcie drzwi.
Syn wraca.
Cienko przędę, <laughs> syn wraca. Cieniutko, cieniutko.
Yy, no ja pamiętam, jak przecież tata pierwszy, pierwszą wypłatę dostałem, to było siedemdziesiąt euro i tata mi powiedział, że no moje pięć minut to nie będzie trwało wiecznie. Ja już rozciągnąłem to
Ja pamiętam swoją pierwszą wypłatę, widzowie, z YouTube'a. osiemset złotych. Kurwa, ja myślałem, że jestem człowiek... Jestem, ja myślałem, że po prostu... Że jestem królem świata, nie? Jak mi przyszedł przelew na PayPala z Irlandii wtedy oni wysyłali. Z YouTube'a. Mówię, mówię, patrz na to, osiemset złotych. trzynaście lat wtedy miałem. trzynaście lat wtedy miałem. Ja mówię, patrz na to. Hajs zarabiam! Zarabiam forsę! Tato, osiemset złotych, wiesz co to znaczy? A on tak, dobrze synu, o to chodzi. Kupa forsy. <laughs> osiemset złotych chyba. osiemset albo trzysta, już nie pamiętam. Wydaje mi się, że osiemset albo trzysta, coś takiego. No nieważne, w każdym razie na, było coś między trzysta a osiemset złotych, no coś takiego. Kurwa, to były czasy, widzowie.
to pięć minut do maksimum.
Już do maksimum?
No,
Nie.
Nie, trzysta chyba nie, chyba osiemset. Nie pamiętam już. Musiałbym zobaczyć. To nawet nie był mój PayPal wtedy, bo nie miałem osiemnastu, osiemnastu lat, więc musiałem na, na mojego tatę iść.
czy nie wiem, na razie no, cały czas mi sprawia to frajdę, więc, więc
Jeszcze ciągniesz. No i fajnie.
osiemset, trzysta, bo to dużo, duża różnica? O Jezu, ale duża różnica, no Jezu, albo trzysta, albo osiemset.
chciałbym to robić.
Nie pamiętam.
Więc dziękuję wam za wsparcie.
Ale ty czujesz, że my cię wspieramy?
<laughs>
Tak, tak, ja czuję, że jesteście moimi naprawdę wielkimi fanami i wspieracie to, co robię, więc gdyby, gdyby nie wy, to no, myślę, że nie byłbym w tym miejscu.
No bo to prawda, to prawda.
No, generalnie by mnie nie było.
Tak, to jest prawda. Tak, gdyby nie my, to by cię generalnie nie było. Synu, wspieramy cię jak możemy, ale mi się wydaje, że... Ja wiem, a może...
Dużo,
Że wszystko moja zasługa.
No, no właśnie, no właśnie, ta, no...
dużo sobie zawdzięczasz, bo my, my, my akurat w tej branży nie działaliśmy. Co osiągnąłeś, to można powiedzieć, że twoja zasługa.
Dziękuję.
A przy naszej drobnej pomocy to dziękujemy.
Dziękuję.
Mamusi, mojej, mojej, bo ja byłam, ja, ja, gdzieś tam na... Pamiętasz nasz pierwszy filmik? Mój i twój? Pamiętasz?
Tak, tak, może pójdziemy w miejsce, gdzie ten filmik nagraliśmy, bo to jest tutaj.
Bo ja pamiętam. Ale dywanu już tego nie ma.
A, no ale chodźmy, zobaczymy.
Tak?
Dobra, ale po...
No tak.
A nie mamy tego sprzętu?
No pierwszy filmik.
Dobra, ale niech pokaże odcinek ze mną, bo się rozkurwię.
Tak?
Zaraz.
No to chodź.
Sześć lat temu tutaj,
Gdzie jest ja?
z okazji Dnia Mamy, po raz pierwszy pojawiłaś się na kanale. Nic się, mamo, nie zmieniłaś, cały czas taka piękna.
O Jezu, pamiętam ten odcinek, jak on z mamą nagrywał i sobie yy, pia- tą, kurwa, bitą śmietaną w twarz napierdalali. <laughs> Pamiętam to.
Przecież, synku, w twoich oczach, bo ja wiesz, ja jak tak patrzę na to, co pokazujesz, to powiem tak, ty zmężniałeś, ja przytyłam.
O kurwa. Pamiętam to.
Długo musiałem cię zmuszać do tego, czy, czy, czy jak to było?
A co ty? Ja na to czekałam, no coś ty. Wiesz, jak ja...
Ale pamiętam, że byłaś zestresowana tym pierwszym
Ale, ale mama Blowka, mama Blowka jest bardzo charyzmatyczna, nie? Uważam, jest taka właśnie, ona się nadaje do takich filmików, ale to tak jak z moim ojcem. Mój ojciec też, przed, przed kamerą to kurwa showman jebany. Odpala się, jest bardzo charyzmatyczny. On ma taką mamę, a ja mam takiego tatę właśnie.
filmem, a później już jak poszło, to było super.
Tak, poszło.
I to jest śmieszne, bo mm, czy może ludzie nie pisali mi tak, ale niektórzy myśleli, że ja muszę ciebie zmuszać do nagrywania, a szczerze to było totalnie na odwrót i często było tak, że to mama mnie zmus- zmuszała, zachęcała do
Mama mnie zmuszała. Synu, dzisiaj trzy filmy muszą być ze mną, albo nie dostaniesz mikrofonu za dwadzieścia złotych.
nagrywania, żebyśmy coś razem nagrali, kiedy coś
Tak.
Dawaj stream z tatą z Toy Story Pogu.
nagramy. No i wy też nasz duet bardzo polubiliście i...
Mój tata zabiegany człowiek, jego nawet teraz nie ma.
Mamo.
Dlaczego, synu, ja cię do tego zmobilizowałam?
No.
Bo ja widziałam, że to się podoba fanom, znaczy fanom, widzom.
A, że wyniki, że dzięki tobie nareszcie mi idzie na YouTubie.
Tak, tak, wreszcie, tak, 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 że i to jest to moje wsparcie, że po prostu jak wejdę, jak ci tak, wiesz, yy, gdzieś tam yy, zainspiruję, to wyskoczysz.
Dziękuję, mamo.
No i chyba tak wyskoczy.
I wyskoczyłem, dzięki tobie. Twój kanał też wyskoczył, no.
No ale nie chciałeś go później prowadzić. Bałeś się, nie?
Proszę nie mów takich oszczerstw, to ten kanał był kanałem próbnym, tak testowym.
Ba... No ale to była dobra próba i test dobry.
Ale ja nie chciałem, czy dobra, no, no może kiedyś, mamo. Ja wiem, że ty byś chciała, ale ja nie
Bał się, bał się, że mama będzie miała ten, więcej subów. I mówi, matko, koniec, kurwa. <laughs>
mam po prostu czasu na to. Tak to się zaczęło tutaj właśnie na tej ścianie moja mama zaistniała.
Przede wszystkim nie na ścianie, tylko przede wszystkim z tym sprzętem takim yy, fi-fi, tak właśnie.
Tak, Pieface'em, tak.
Tak.
Obijaliśmy się bidonkiem.
Wow, kurwa.
Ale dobrze się bawili, nie? Fajnie było,
Tak, było, było bardzo fajnie.
Pigeon
fajnie było,
Ale
leciał mi nad oknem.
prawda?
dziękuję ci bardzo, bo ten dołek jest...
Nie masz, syneczku, za co mi dziękować, ja ci dziękuję, że...
No jak mam ci nie dziękować? Jak sama powiedziałeś przed chwilą, że dzięki tobie po prostu się wybiłem, wbiłem.
Przecież wiesz, że żartuję.
Dziękuję ci, mamo, dzięki.
Gołąb w
Dzięki, po
Biłeś się dzięki
sensie.
prostu...
mnie, bo jestem twoją mamą i zawsze cię będę kochać, wspierać, ale, ale wiesz, ale to przecież twoje, to jest twoja praca, synu, twoja zasługa. Też wielu osób, które z tobą współpracują, to też nie można powiedzieć, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
No to, to, to...
Ale początkowo no, byłem jednoosobową armią.
Ale początki były, byłeś sam, tak.
No.
Tak, jedną osobową armią, no.
Jeszcze co do tej jednoosobowej armii, bo to jest też ciekawy temat. Myślę, że fajnie byłoby o tym powiedzieć. A mianowicie ja swojego YouTube'a zakładając, no robiłem to wszystko sam, samodzielnie. Oczywiście robiłem jakieś filmiki
Mówili o mnie? No tak, inne osoby. To o mnie było, widzowie, na pewno.
ze znajomymi,
Zajebiście. Chcesz zobaczyć, jak się bawimy?
Więc będzie fajnie i słodziacznie, co nie, Blow?
No i chuj!
którzy też
Nawet w Minecrafcie mnie jebany nie pokazał.
A pamiętasz, jak nagrywałeś filmik, jak piekłeś chyba babeczki ze swoją mamą?
A spierdalaj, kurwa. A spierdalaj. <laughs> E, pamiętasz, jak nagrywałeś filmik, jak piekłeś chyba babeczki ze swoją mamą? Tak, znaczy to ja sam nagrywałem, a moja mama mi pomagała, wyciągała babeczki z piekarnika i tam było nagranie właśnie pazurów pomalowanych i pisali, o multi, fajne masz pazury pomalowane. Ja tak, okej. No dobra. O!
prowadzili kanały na YouTube i poznawaliśmy się właśnie dzięki temu, że nagrywali filmiki, ja też nagrywałem i razem się krosowaliśmy i razem nagrywaliśmy, ale początkowo to wszystko, co robiłem i co widzieliście na kanale, od montażu poczynając na miniaturce, kończąc na wrzuceniu tego, nagraniu, no spoczywało na mnie i bardzo dobrze się przy tym bawiłem, ale z czasem oczywiście, jak bardziej się to profesjonalizowało, to poznałem na swojej drodze naprawdę bardzo dobrych ludzi.
No weź pokaż mnie chociaż raz. O!
Nie wszyscy są oczywiście ze mną do dzisiaj, ale większość, z którymi współpracowałem na początku, dalej są, dalej mnie wspierają i dalej współpracujemy.
O! To o mnie. To już nie o mnie.
I niezależnie, czy nasze drogi się rozeszły, czy nie, to bardzo dziękuję tym osobom i naprawdę zdaję sobie sprawę, jak wielu osobom zawdzięczam to, że jestem tutaj, ponieważ oni też mnie wspierali, dużo mi pomagali i dzięki temu ten kanał wygląda tak, jak wygląda.
O, to o mnie. O mnie!
I też nie ukrywam, że jakoś początkowo byłem sam, robiłem to wszystko sam, to dużo błędów się popełniało. Jednym z moich, może nie błędów, ale teraz się z tego śmieję, to była moja pierwsza współpraca reklamowa. Opowiem wam to jako ciekawostkę, ponieważ moją pierwszą współpracą reklamową była reklama napoju.
Frugo?
Napoju, którego
Byłem blisko! Byłem blisko! Pamiętam ten napój, taki zielony napój był. Taki zielony napój był. Yy, on jakoś się nazywał tak, yy, to nie było Frugo, to właśnie nie było Frugo. Zaraz on powie chyba.
już tak naprawdę nie ma na rynku, nie da się go kupić, więc, więc tak naprawdę nazwy nawet nie będę podawał, bo, bo i tak tego nie ma.
Nie Roko.
Ale tak, moja pierwsza współpraca, ja jako dziecko, napisali do mnie, więc mówię wow,
Nie no, nie poda nazwy, kurwa. To nie było Roko. To nie było Roko, widzowie. To właśnie nie było Roko, to był jakiś taki... Limonet! Właśnie, limonet! Ekej, dziękuję bardzo. Limonet to było. Pamiętacie coś takiego? Limonet? Było coś takiego. Ja nigdy tego nie wypi-, chciałem to kupić gdzieś w sklepie, ale u mnie nie było tego w ogóle. Limonet, limonet. Jest coś takiego w ogóle? Jeszcze? Czekajcie, bo ja tak sobie... Nie no, o chuj chodzi z tą kamerą jebaną. Czemu ona się wyłącza, kurwa? Limonet. O! Patrzcie! Tak to wyglądało. Limonet. Sp- Co się kurwa dzieje? No już. Czekajcie. Dobra. Limonet, tak to wyglądało. Spox. No właśnie nic nie klikam, widzowie. To jest pojebane, bo nic nie klikam. Samo mi się kurwa przełącza. Dobra. Limonet, zobaczymy, co tu powie.
wow, super, pierwsza współpraca reklamowa. I tak szczerze, ja nawet za, sam, za samo wysłanie mi napoju bym już zrobił tą reklamę, ale zrobiłem reklamę za tysiąc złotych. To dla mnie
O kurwa, no ta, to były inne czasy, też bym pewnie się zgodził.
to były wtedy ogromne pieniądze, dalej są, ale biorąc pod uwagę, jaki efekt by miała ta promocja, ponieważ do, doszło im sto tysięcy fanów na, na Facebooku, to biorąc pod
No, sto tysięcy fanów im doszło na fejsie przez Blowka, kurwa, za tysiąc złotych. <laughs> Ja pierdolę. Wiecie, ile teraz by zapłacili y, za sto tysięcy tego? Followów na Instagram, na tym? Ja pierdolę. Tam by szło, tam, tam, tam pieniądze rzędu stu tysięcy by poszło. Minimum za sto koła obserwujących.
uwagę tą kwotę, to jest to bardzo, bardzo, bardzo niska kwota, więc czasem się i takie błędy pojawiały, ale nie żałuję tej współpracy, bo dużo mnie nauczyła i też dzięki tym pieniądzom mogłem kupić sobie kamerę, więc ulepszyłem sprzęt.
Nawet więcej, myślę. Jezu, a ja wtedy, ja nigdy Blowka nie, ja nigdy Blowka nie spytałem, ile on dostał pieniędzy za limonet. Ja wtedy myślałem, bo on strasznie promował ten napój. Ja cały czas myślałem, że jemu zapłacili, nie wiem. Mówię tak, nie no kurwa, ale współpraca, z dziesięć koła mu zapłacili. Kurwa, tysiąc złotych.
O kurwa.
Sprzęt, byłem zadowolony, ale przez pryzmat czasu sto tysięcy fanów za tysiąc złotych to były jakieś naprawdę bardzo niskie pieniądze, bo jeżeli patrzymy po, po stawkach, jakie są, no to jakaś większa firma, agencja wzięłaby za to pięćdziesiąt tysięcy.
No. No. No.
Cóż, tak się zdarzało,
Byłem blisko. O pięćdziesiąt tysięcy się ujebałem, ale myślę, że za sto tysięcy by mogli zapłacić.
więc cieszę się, że później na mojej drodze po prostu pojawiły się osoby, które tym biznesem moim się zajęły i mnie też wsparły biznesowo, no bo ja po prostu byłem dzieciakiem, który lubił tworzyć filmy i nie chciałem się tą całą otoczką biznesową, tymi dealami zajmować konkretnie, tylko po prostu zrzucić to na kogoś, a samemu po prostu się bawić i, i tworzyć dla was filmy.
Blisko. O, <laughs> o pięćdziesiąt za dużo. O! Właśnie, mówiłem, był odcinek z tym graffiti, to pewnie tutaj było kręcone. Ale ujęcie.
Miejsce nieprzypadkowe, ponieważ dziewięć lat temu tutaj nagrywałem swojego pierwszego vloga, Graffiti Jam on się nazywał, może ktoś z was ich kto kojarzy, bo on często się pokazywał w proponowanych nawet niedawno, więc super YouTube.
Mówiłem!
Ale tak, fajnie jest tutaj wrócić
Kurwa, ja pamiętam tyle o Blowku, a on mnie nie pokazał. Chuju ty.
po dziewięciu latach. No pozmieniało się, ponieważ budynek ucierpiał, co prawda te wrzutki, które pokazywałem na filmiku, dalej zostały. Fajnie jest tutaj wrócić, to zobaczyć i sobie to wszystko przypomnieć. To ten chodnik. Pewnie myślicie, jaki chodnik? Na tym chodniku, wracając ze szkoły, zrobiłem swoje pierwsze zdjęcie na Instagramie. Stwierdziłem, że tutaj też trzeba przyjść i w sumie to byśmy odwzorowali to, to zdjęcie i z tego co widzę, to dużo się zmieniło, bo dwa tysiące dwunasty i chyba tu były drzewa, a teraz ich nie ma, więc spróbujmy zrobić zdjęcie.
Na końcu wstawił mojego chuja? O, zajebiście.
Jak ten czas zapierdziela. I tak to się tutaj mieszkało, beztrosko, ale nie ukrywam, że ja w pewnym momencie bardzo chciałem i pragnąłem się usamodzielnić jak najszybciej i po prostu już po maturze w wieku osiemnastu lat się wyprowadziłem do Warszawy i nie żałuję tej decyzji, chociaż wydaje mi się, że to troszeczkę za wcześnie było, jeszcze mogłem tutaj posiedzieć, bo tutaj było dobrze.
Blowek poka... Mergani, co ty piszesz? Piszesz. Nie mówcie tak.
No ale to jest kolejny etap, o którym wam opowiem.
Nie, nie chcielibyście, żeby o waszej mamie tak widzowie pisali. To niefajne, nieprzyjemne.
Ale musicie mi dać znać, że chcecie, więc jeśli chcecie, to piszcie w komentarzu Minecraft Blow, dawaj i lecimy.
Nie, no dobra, kurwa. To jest jakiś żart.